Witam. To jest strzelanie na pięćdziesiąt dwa metry z Hatsana dziewięćdziesiąt i z takiego śrutu. Tu było trochę zerowania. A tu już strzelanie na jednym ustawieniu. I mogę też polecić te tarczki z Chin, czerwone. One mają dziesięć centymetrów średnicy, cztery cale. Fajnie się do nich strzela, jak ktoś lubi lunety w pierwszym planie, z krzyżem w pierwszym planie. Fajnie się celuje. Pozdrawiam. A, jeszcze tak zrobię.